Uuu. Ale skwierczy, dobra, było warto. Hio! Hejo, z tej strony Ropek, a to jest, słuchajcie, Subnautica VR i dzisiaj wielkie budowanie, wielkie porządki, czyli rozbudowa naszej bazy. Ta raczej to dzisiaj będzie jednym z tych krótszych, bo raczej pokażę finalny efekt i może gdzieś popłynę. <laughs> Na pewno tak będzie, na 200%. I tak rozdrabniam caluteńki tytan, jaki zdobyłem ostatnio, bo potrzebuję go bardzo dużo, żeby móc budować w ogóle. Więc tak, mamy tytanus po same brzegi. Niestety póki co widzę, że nie mam gdzie zmieścić tego całego ekwipunku, więc mówi się trudno. Też usunąłem stąd to. I jestem w sumie ciekaw czegoś. Czy ja mogę łączyć te wielkie pomieszczenia? Stację dokującą zaraz ustalimy miejscówkę. I widzę, że mogę łączyć te pomieszczenia. To dziwnie wygląda. Jak to będzie działać? I co, to tak do góry poleci pewnie? Zaraz to przetestujemy. Dobra, jak to będzie wyglądało? A, i to będzie się tak łączyło po prostu. Okej, to może w sumie wyjść. I widzę, że już chałupa mi się łupi, jak ledwo to połączyłem. Ta, już się chałupa łupie.
Initiated.
Dobra, jeszcze dziura jest jakaś. Albo po prostu nie chcę, żebyśmy walnął nas prąd. To też jest możliwe. Czy ja zostanę zasilany z powrotem? Czy musi się wszystko... A, już chyba wiem, jaki jest problem. Tutaj niby naprawiliśmy, ale jeszcze na górze musimy naprawić.
Integrity restored. Draining systems initiated.
Dobra, chyba najpierw powinien zacząć w ogóle od wywalenia tej bazy na dole. I uzależnić się od tutaj, żeby mieć. Więc budujemy szafki póki co. Tytanu. Była opcja budowania ścian w tej grze.
To ustalmy, że tutaj będzie mój magazyn nowy. Ale muszę drabinkę usunąć póki co. No dobra, mamy nasze miejsce magazynowe. Okej, zużyłem całą rezerwę mojego. Dobra, chodźmy po rzeczy w takim razie. O, radio.
Playing partially translated broadcast.
Destroyed. Mode. Patrol. New targets unaccounted for. 1.
Aj, to będzie mi wysłał aktualizację, że... Co ty robisz? Do roboty! <laughs> Tak, wiem, Gro, że ja trochę się ochrzaniam i tak dalej. Powinienem już dawno, nie wiem, być na zakończeniu gry, ale dzisiaj będę tego. Mam inne rzeczy, są inne priorytety niż ratowanie się z tej planety. No dobra, udało mi się odłożyć, słuchajcie, generalnie to co najważniejsze, to trzeba powiedzieć teraz papa, bazo. Więc bazo, byłaś fajna i tak dalej. Dużo wspomnień, ale żegnaj. Połączone elementy. Połączone elementy. A, chyba ma na myśli to.
Warning, emergency power only.
No i tak oto poszła nasza baza. Fajnie było w niej w ogóle, ale wiecie, trzeba iść do przodu. Baza na zawsze w naszej pamięci i tak dalej. To nie tak, że ona była tak właściwie trochę beznadziejna <laughs> i malutka. Dobra, przywróćmy zasilanie naszej bazy. Więc plan jest prosty. Ogólnie dół sam w sobie będzie generalnie tutaj platforma, która będzie go wspomagała. Czy mogę tę platformę od razu wybudować, żeby nie przejmować się tego konsekwencjami? Nie, muszę zaczekać aż... Ajajaj. Poradźmy naszego fabrykatora. Okej, zaczynajmy po... O kur... Jeszcze się trzyma, okej. Dobra wiadomość jest taka, że jeszcze się trzyma ledwo.
Ty, mogę jeszcze na dół zrobić. I to będzie chyba połączone, ale wtedy baza zrobi papa. Dobra, czyli mogę tak zrobić. Sekcja magazynowa na dole i tak dalej. Dobra, to się dogadamy, tylko weź teraz zbierz tyle litu. Lit. Jak mnie kot przestraszył, jak to monetę zrzucił. To, 2 złote mi <laughs> kot zrzucił. Całe 2 złote mi tak wziął i A, bo... Fajnie. Wiecie, co chciałem wziąć? Kwas żrący, jak przemielić wodę. Nie no, brawo. I budujemy stanowisko modyfikacyjne naszej bazy. Dobra. O, kolibka, dobra. Widzę, że działko impulsowe. Duża butla pojemnościowa. Chwileczkę, ja mogę to zrobić, to nawet teraz. Bo coś się zbierało tyle tego litu. To czuję, że będę musiał zrobić rewizytę. Dobra, ulepszamy na maksa. Ale będziemy teraz oddychać. Uuu. Ale skwierczy, dobra, było warto. Hio! I zestaw elektryczny tutaj mamy. O, teraz będziemy ładować nasze urządzenia. Będę robić łyciu, łyciu, łyciu. Dobra, ja nie chcę, żeby baza mi zatonęła tako, więc ja sobie póki co dam tutaj wzmocnienie. Jedno chociaż. W sumie miejscu, w którym nigdy nie będę musiał robić tego. Albo dobra, dam póki co tutaj. Teraz będzie takie. Dobra, pozbywamy się ochrony. Ochrona będzie na dole.
Welcome aboard, Captain.
Dobra, teraz ile kosztuje stacja dokująca? Ołowiu i tytan. 2 tytanu. Kurde, jak się ja wypłacić, nie wypłacić do końca.
Oj, teraz energia to zacznie uciekać. Dobra, gdzie jest Seamoth? Seamoth, pora do domku nowego. Prześladuje cię ten stalker od kilku dni. Współczuję ci, Seamoth. Ej! Ty mi go topisz?
Welcome aboard, Captain.
Ten stalker chyba w ogóle od kilku.
After weeks without human contact, it is normal to experience psychological discomfort. Research indicates symptoms may be partly alleviated by adopting a pet or anthropomorphizing an inanimate object.
Zaraz zrobimy sobie farmę stalkerów. Ciekawe, czy one się będą bawić. Nie, w sumie nie będą produkować mi zakłów. Okej, teraz coś bardzo niebezpiecznego.
Welcome aboard, Captain.
Ciekawe, jak szybko będzie uciekać nam energia. Dobra, dom oczywiście nie może się objąć bez żadnych mebli. I na przykład my sobie tu walniemy... Mogę biurko? O, jest biureczko. O, tu będzie nasze stanowisko pracy. No, jak ładnie. Tak, roślinkę sobie postawimy tutaj. To jeszcze, może jakieś łóżko wygodne. Aurora będzie stała sobie dumnie tutaj. Będzie nam przypominać Lewiatana, jak tutaj zeskoczyłem. <laughs> Czapeczka koło Aurory. O, tu mamy Prauna, tu mamy Aurorę. Ech, moja postać wcale nie będzie płakać po nocach, jak się wiecie, ona się budzi. O ja pier... Dobra, plakacik też tutaj. Tutaj. No normalnie nie, no super pokój, tylko krzesła brakuje. Dlaczego ja krzesło? O, w ogóle plusiaka mamy. Znaczy mamy tutaj kota, nie psiaka, kota, przepraszam. Oj, że tutaj niby tego, badamy tutaj powierzchni i tak dalej. Że wiecie, próbujemy coś zrobić, by stąd zwiać. I mogę tak torbę walnąć tutaj? Ajaj, nie mogę. Dobra, to tutaj sobie walnę ją. No i mamy nasze wyro. Teraz będziemy mogli spać wreszcie. Wreszcie się prześpimy w tej grze. Dobra, potrzebuję tylko jeszcze krzesło obrotowe, tak, krzesło obrotowe.
Mogę się na nim wsiąść? Mogę, mogę się obracać? Nie mogę. Dobra, to nie było przyjemne. I teraz chyba najważniejsze, co chciałem zbudować, bo to będzie naprawdę nam bardzo potrzebne, bardzo fajne i tak dalej, czyli wielkie akwarium, które będzie budowane na całą bazę. Mam wystarczająco, uff, na szczęście się wyrobiłem.
Aquariums provide an ideal opportunity to study alien fauna up close. Select carefully which life forms you bring on board. They may also be studying you.
Tak, badać mnie, zaraz będzie mnie lewiatan badał. Czy go zjem dzisiaj, czy nie? Oto jest pytanie. Dobra, wypuszczamy wszystkie ryby. Wiem, że przed chwilą gra mi ostrzegła, że uważaj! A ja na to idę w to. Powiem tak, może ta baza nie wygląda na super i tak dalej, mogłaby być 2 razy lepsza, ale jest moja. Dobra, wypuśćmy nasze stworzenie na wybieg. Mam nadzieję tylko, że one nie będą planowały mnie badać. I one za jakiś czas powinny się wykluć. Dobra, i tak oto rozpoczęliśmy hodowlę galaryciaków, a jaja stworzenia aktualnie sobie rosną. Oczywiście jeszcze, słuchajcie, jest wiele do zbudowania typu, nie wiem, armia apteczek, podstawa, czyli radio, które powinienem sobie zrobić od razu. I słuchajcie, jeszcze wiele rzeczy typu generatory i tak dalej, ale ja to już sobie będę robił w trakcie odcinków i w trakcie tego. Rozbudowałem tak szybko jak mogłem i w ogóle i te akwarium będzie takie długie. O takie, na kilka budynków. Nawet planuję zrobić taką osobną wieżę poświęconą tylko akwarium. No powiem tak, z tego kadru to wygląda dobrze, nawet jakbym chciał z tego miniaturkę zrobić. Tak. To generalnie, słuchajcie, tak wygląda mniej więcej koniec. Tutaj ja to jakoś wytnę i tak dalej, powiem, że BBB. I to nawet fajnie wyglądałoby w sumie na miniaturkę. Mi się strasznie podoba ten kącik. Duże akwarium, wiem, że tutaj jest dużo przestrzeni, ale tutaj jeszcze to uzupełnimy. Brakuje nam jeszcze w bazie wiele rzeczy pokroju właśnie generatora. Póki co was, słuchajcie, żegnam w mojej bazie i tak, zobaczymy, co z tego wyjdzie wszystko, bo nie pamiętam dokładnie. Wiem, że na pewno to czerwone coś, to słuchajcie, będzie po prostu tego. Że to będzie masakra, że to będzie ta wybuchowa rybka. Ale tak, w następnym odcinku jak się to wykluje, to wejdę po prostu tam, będę siedział z tymi rybkami. To na razie póki co tyle. Elo, elo.